Witam Państwa bardzo serdecznie. Czasami nawigacja samochodowa może być przydatna nawet kiedy sami nie posiadamy auta. Tego żywym przykładem jest Pani Agata. Witam serdecznie.
Witam.
Pani Agato, zakupiła Pani nawigację firmy Vordon. Z jakich powodów, skoro nie ma Pani samochodu?
Nie mam samochodu, ale często pożyczam samochód od chłopaka i wtedy w odnalezieniu się w mieście pozwala mi ta nawigacja.
Czy służy ona tylko do tego, żeby trafić do wyznaczonego celu?
Nie, jest bardzo funkcjonalna. Ma i również inne cechy, typu mogę zgrać tu różne pliki, tak, typu muzyka, zdjęcia, e-booki.
Pliki, tak? Mhm. Nie wierzę, że jako kobieta nie zwróciła Pani uwagi na wygląd i design tego urządzenia.
<laughs> Oczywiście, że zwróciłam uwagę, jest bardzo ładna, zgrabna, tak jak widać.
Aha. Dodatkowo do zestawu dołączony jest bardzo fajny pokrowiec.
Tak, też.
Korzysta Pani z niego?
Oczywiście korzystam, używałam bardzo często.
Czy z tych powodów może Pani ze spokojnym sumieniem polecić ten sprzęt swoim znajomym?
W rzeczy samej. Bardzo polecam.
A czy ma on jakiś słaby punkt?
Jeszcze nie zauważyłam i myślę, że nie zauważę.
Miejmy taką nadzieję. Tego i Państwu życzymy, zwłaszcza jeżeli zdecydujecie się na użytkowanie nawigacji samochodowej firmy Vordon.